No i siemanko, z tej strony użytkownik Play Games, kupujemy sobie studio filmowe. No i w studiu filmowym są pff, cztery lub trzy misje, teraz dobrze nie pamiętam, ale sobie przejdziemy jedną z nich. Nie chce mi się iść z buta, więc sobie <laughs> pojadę. Wszystkie moje koniki. Candy Suxxx, nie wiem, dobrze czytam, mogła zagrać w filmie. Candy zajmuje się interesami w downtown. No, pewnie po, po nią musimy jechać. Więc sobie pojedziemy, <laughs> jeżeli musimy jechać. Tutaj sobie zaraz, o, tutaj sobie wjedziemy, zrobimy skrót. <clears throat> No i jesteśmy na miejscu. A oto i Candy wygląda na to, że znów jest kongresmanem jakiś tam.
Yo, Candy, I'm looking for movie talent.
Have you ever played in the snow?
You interested?
Sure. But you'd have to talk to my agent.
The hell are you doing? You should have stayed at home today. Can you believe this asshole?
Oh, you wanna I?
No i musimy ich zabić, aj, aj, aj.
I'm gonna hurt you, boy.
No kurczę. O, po nim. Dobra, wsiadamy szybko na ścigacz <clears throat> i gonimy go. Ona nie wsiada, bo ona na nas będzie czekać. Dobra, musimy go dogonić i zabić. Co on robi? Stoi. Aha, bo on... A, ta mądrala. Dobra, my sobie inaczej poradzimy przecież. No szybko, szybko, szybko. On ucieknie. Dobra, i się już pali, więc uciekamy, żeby myśmy się nie zabili jeszcze. Jeszcze tego dupka trzeba zabić. Ok. Wróć i zabierz Candy. Weźmiemy broń. <clears throat> Oczywiście przypominam, że nadal gram bez kodów, więc musiałem tą broń wziąć. <laughs> Wracamy po Candy. Mhm.
I znów skrót sobie zrobimy.
What's that outfit?
Come on, let's go.
Stop messing about!
Dobra, jasne. Więc jedziemy. Wejdź Candy na spotkanie z Mercedes.
Oye, dormido, despiértate.
Aj, bo... No wiedziałem i się wywaliłem, kurde. Gdzie to w ogóle jest? Sobie muszę sprawdzić. Aha, tutaj, dobra. Więc zaraz będziemy na miejscu.
Hey, Mercedes.
Hey, Tommy, you want a party?
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Jaka propozycja od razu.
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
No nie wierzę.
<laughs> You're hired. Get in.
This isn't the financial district.
Wejdź dziewczyny do studia na spotkanie tam z kimś. Chyba z tym producentem czy kimś tam. Bo każdy chyba się domyśla, jaki, jakie ten pan producent kręci filmy. Nie będę na głos mówił. <laughs> Ajajaj, źle pojechałem tutaj, muszę skręcić. Spadaj mi z tym jeepem, czy co ty tam jedziesz. No i to już jest, można powiedzieć, że końcówka misji. Teraz dziewczyny trzeba odwieźć tam. No i będzie misja zaliczona, więc tutaj chyba sobie już każdy poradzi. <clears throat>
Hey, Tommy, you coming in for a warm-up?
No jesteśmy na miejscu.
Maybe later, babe.
Idą dwie panie.
Whoa! <laughs> Cool shark.
No i misja zaliczona. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek. Na razie.